Halo, halo, tu Studio S trzynaście, redakcja audycji sportowych Polskiego Radia. Witamy serdecznie entuzjastów piłki nożnej. Gwardia Warszawa, Polonia Bytom, Odra Opole, Arka Gdynia, Szombierki Bytom, Pogoń Szczecin, G K S Katowice, Łódzki Klub Sportowy, Stal Mielec, Ruch Chorzów, Widzew Łódź, Legia Warszawa, Śląsk Wrocław, Lech Poznań i Wisła Kraków, Zagłębie Sosnowiec. Oto pary dwudziestej ósmej kolejki spotkań piłkarskiej Ekstraklasy. A teraz, proszę Państwa, rozgłośnia katowicka na antenie. Poprosimy na antenę Bytom, Szombierki, Pogoń i Piotra Madeja. O aktualny wynik pytamy.
Dzień dobry Państwu, jest siedemnaście minut do końca meczu i Szombierki prowadzą z Pogonią dwa zero. Bramki padły w pięćdziesiątej trzeciej minucie, głową strzelił Byś oraz w siedemdziesiątej pierwszej minucie, a więc niedawno, również głową z bliska, z metra bramkę strzelił Ogaza. Także prowadzi Szombierki, prowadzą Szombierki dwa zero w meczu z Pogonią.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, także bardzo ważny, bardzo ważny mecz, szczególnie dla Pogoni, która wprawdzie jest na trzeciej pozycji od końca, ma dwadzieścia jeden punktów. Oczywiście punkty bardzo by się Pogoni Szczecińskiej przydały. Ale Szombierki prowadzą z Pogonią już dwa zero.